Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Rekiny nie okazały się wymagającym rywalem. Ba, drużyna ze stolicy nie była nawet równorzędnym przeciwnikiem dla Panter. Już po pierwszej kwarcie było widać ogromną różnicę w umiejętnościach i patrząc na wynik starcia, wrocławianie prowadzili siedemnaście do zera. W kolejnych odsłonach znów dobrze bawili się w ataku, nie zapominając o obronie. Drugą część wygrali trzydzieści pięć zero, trzecią siedemnaście do zera, czwartą trzynaście do zera. Na najbardziej wartościowego zawodnika spotkania wybrano Grzegorza Mazura. Radość w zespole z Wrocławia spora, ale futboliści przez sztab szkoleniowy szybko zostali sprowadzeni na ziemię. W czwartek podejmą Kozły z Poznania. Wiedzą, że czeka ich bardzo trudne zadanie. To będzie prawdziwy test, być może porównywalny z wyjazdem do Gdyni.
Wydaje się, że będzie ciężko. Kozły póki co są zaskoczeniem tego sezonu, ale co, od kiedy pamiętam, Kozły tak naprawdę zawsze grały twardy, fizyczny futbol i zawodnicy wiedzieli, że warto, że, że, war, że warto się przygotować naprawdę fizycznie. Dlatego po meczu z Sharks, gdzie mogliśmy trochę jednak starać się odpuścić, żeby, nie, żeby mieć siły na ten mecz, który jest tak naprawdę po tylko po, po trzech dniach zaraz po poprzednim. Myślę, że zawodnicy jednak będą gotowi, no bo to dla nich jest największy sprawdzian. No, Kozły Poznań jako zaskoczenie przyjeżdżają do Wrocławia i na pewno tutaj przed kibicami trzeba się pokazać z jak najlepszej strony.
Wrocławianie w ciągu kilku dni rozegrają dwa spotkania. Nie ma się jednak co obawiać o formę fizyczną. Są przygotowani bardzo dobrze.
Gdyby cały czas był to narzucony taki reżim, że gramy dwa razy w tygodniu, to byłoby ciężko, ale ten jeden raz na pewno zawodnicy będą gotowi, tym bardziej, że dzięki temu, że gramy pierwszego maja, potem mamy już prawie trzy tygodnie przerwy przed kolejnym meczem, więc zawodnicy mogą dać z siebie sto dwadzieścia procent, bo wiedzą, że potem dostaną najpierw majówkę, a potem jeszcze odpoczynek od grania aż do osiemnastego maja.
Drugi domowy mecz Panthers Wrocław w czwartek o dwunastej trzydzieści na Stadionie Olimpijskim. Rywalem zespołu będą Kozły Poznań. W trzech meczach, podobnie jak wrocławianie, Kozły odniosły dwa zwycięstwa.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.